Dzień dobry, drodzy Państwo, witam Was z dworu, jak zwykle. Najbardziej lubię nagrywać się na dworze. Mam plany na następne filmy i chcę z Wami to omówić. Czekam jeszcze na przesyłki od firmy, która chciałaby podpisać ze mną umowę. Tak, kochani, coś chyba się zacznie dziać. Chcę zacząć współpracę z firmą niemiecko-chińską, która nazywa się zizzi. To jest moda dla dziewczyn mojego pokroju, powyżej 42 rozmiar. I będę miała Wam do przedstawienia parę nowych rzeczy. Moja propozycja jest stała. Rzeczy, które będę Wam na sobie pokazywać, mogę Wam załatwić, znaczy sprzedać, z magazynu ściągnąć za cenę niższą niż jest na stronie firmowej. Ale to tylko wszystko zależy od Was. Będę zamawiała tylko pod zamówienie i tylko dla zainteresowanych osób, bo nie będę nadmiaru gromadzić, żeby to nie zeszło, prawda? To musi mieć sens, to musi mieć ręce i nogi. I myślę, że Was ta moda troszeczkę oczaruje i będziecie zainteresowane, zwłaszcza panie troszeczkę większe, takim fajnym wyglądem, bo my, kobiety plus size, możemy wyglądać też świetnie, tylko musimy dobrze dobrać nasze ubranka. Zaczyna się weekend, z czego ja się bardzo cieszę. Ja weekendy wręcz kocham. Wtedy się rozwija wszystko. No i mąż jest w domu, co jest dla mnie bardzo przyjemne. Ja lubię, jak on jest w domu. Na najbliższy czas też planuję troszeczkę popracować nad apką Smule. To jest apka, gdzie można śpiewać ze swoimi ulubionymi piosenkarzami. Mam zamiar, jak Wam już mówiłam, a jestem konsekwentna w tym, co mówię, mam zamiar przeuczyć się całego repertuaru od Maite Kelly i w przyszłości najbliższej, jak trochę ucichnie z tą całą pandemią, iść po prostu na casting, co też jest właśnie moją pasją, bo śpiewać, ci co mnie znają wiedzą, że już byłam na takich castingach, byłam dobrze oceniana, ale nie przyjmowali mnie do programów. Niestety, może za mało pewności siebie, ale nie było jakiejś tam wielkiej krytyki, nawet od wielkich gwiazd, więc kochani, jestem pełna nadziei, że coś tam w życiu jeszcze mi wyjdzie.
Jak na razie życzę Wam miłego piąteczku i miłego weekendu. Trzymajcie się zdrowo, dbajcie o swoje najbliższe rodzinki. Napisałam komunikat, że jeśli ktoś by był zainteresowany o rozmowie na temat Niemiec, to co się tu dzieje, jestem otwarta na live'a, jestem otwarta na rozmowę wideo. Zapraszam serdecznie chętnych. No, mam trochę Wam do przekazania. Afera maseczkowa, lek, który powstał na raka, znaczy powstał, to już stary lek jest, ale naukowcy bardzo dobrze go przebadali, słuchajcie, więc jest nadzieja, może nie umrzemy na tego raka, tak jak ja to już wczoraj mówiłam, bo niestety troszeczkę ludzie z innymi chorobami są zaniedbywani. Powiem wam, całą noc kaszlałam, mam taki głos, całą noc prawie kaszlałam. Dopiero mi przeszło, jak wzięłam mój lek na tarczycę stały. To dopiero kaszel przeszedł, więc jakieś działanie one chyba mają. <laughs> Ale nie o tym. Mówimy o miłych rzeczach, musi być lepiej, prawda? Trzymajcie się, dobrego startu na weekend, no i myślę, że się zobaczymy niedługo. Buziam!